Mateusz Krzesiński, witam i zapraszam. Żywoty Nieświętych to ta audycja, która właśnie zaczęła się w Meloradiu na 99,6 w Koninie, bo jest tutaj ze mną w konińskim studiu Meloradia dyrektor Konińskiej Biblioteki Damian Kruczkowski. Witam cię.
Witam ciebie, witam państwa.
Kontynuujemy naszą opowieść rozpoczętą przed 2 tygodniami. Barbara Nowacka to ta postać, na której skupiamy się od kilkunastu dni, która urodziła się przed II wojną światową. Wtedy też zaczęła swoje społeczne działania. Mówiliśmy o jej losach wojennych, no i zakończyliśmy na tym, kiedy z Poznania wracała do Konina. To była długa podróż.
Tak, ja tylko dla przypomnienia powiem, że jej przedwojenne losy jako nastoletniej dziewczyny też były, tak jak już mówiłem, ultra ciekawe, ponieważ jako szesnastolatka pracowała w Polskim Czerwonym Krzyżu. Ona ostatnia chyba, albo jedna z ostatnich widziała hrabiego Stanisława Kwileckiego tuż przed jego egzekucją, Czesława i Krystyny Freudenreichów i wszystkich tych, którzy więzieni byli w więzieniu Gestapo. Ona w końcu po likwidacji Polskiego Czerwonego Krzyża w 1940 roku, tak jak już mówiłem, też wyjechała do Poznania, tam pracowała u niemieckiej rodziny von Noltów. Później wykonywała niewolniczą w sumie pracę, bo to należy rozróżnić, bo Basia sama to rozróżniała, że Noltowie traktowali ją jak pracownicę i wynagradzali ją, a u Ortloffa była już przymusową pracownicą, traktowana gorzej jak zwierzęta. Po II wojnie światowej, właściwie po tym jak działania wojenne ją zakończyły w 1945 roku, Basia przez kilka dni jeszcze zatrzymała się u zaznajomionej rodziny, nomen omen też Nowackich, gdzie kawaler Nowacki smolił cholewki do Basi, ale Basi się on nie podobał. Barbara była taką...
Może chciała po prostu nazwisko zmienić, mieć nowe po mężu.
<laughs> Być może, chociaż Barbara była taką raczej samodzielną i bardzo decyzyjną osobą. Bez jej wiedzy, bez jej zgody nie mogło się nic odbyć i mimo tego, że jej mamie podobał się ten kawaler, to jej jednak nie i nie zamierzała w ogóle rozpatrywać tej kandydatury. Wróciła w 1945 roku do Konina. Podróż też była dość trudna i niebezpieczna, ponieważ no, wtedy wczesną wiosną nie jeździło praktycznie nic z transportu publicznego. Jeździły jakieś pojedyncze samochody, do których strach było wsiadać. Jeździły furmanki wiejskie, które no, mogły podwieźć od wsi do wsi, w zależności od tego, na jakiej trasie przejeżdżały. I rzeczywiście właśnie takim transportem Barbara wracała. Częściowo na pieszo, częściowo furmankami, częściowo podwieziona przez jakiś żołnierski transport, ale nie było tego na tyle często, żeby ta podróż mogła przebiegać w takich warunkach, w jakich dzisiaj podróżujemy do Poznania albo z Poznania. Półtorej godziny, godzina najmniej i jesteśmy. Natomiast tamta droga trwała bardzo długo. Ale Basi udało się szczęśliwie dotrzeć. Rzeczywiście jedyny majątek, jaki przyniosła z Poznania, to było to, co miała na sobie i oprawny tom tygodnika ilustrowanego z 1909 roku.
Ale miała tu rodzinę, wracała do rodziny, tak?
Miała, tak, miała.
Do Konina.
Tu byli rodzice i tu też pojawili się bracia już później, więc tutaj miała do kogo wracać. To oczywiście, że tak, ona wracała do domu po prostu. Natomiast jedyny, tak jak mówię, majątek, który przyniosła, to ten oprawny, duży tom, ciężki tom magazynu Tygodnik Ilustrowany. To była jedyna właściwie polska książka, którą Barbara czytała u Ortloffa, w ukryciu oczywiście, bo tak jak mówiliśmy, morfinista Furiat, gdyby zobaczył u niej te polskie stronice, to pewnie skończyłoby się to dla niej źle. I właściwie jak sama opowiadała po drodze, ale już w Poznaniu podczas tych bombardowań, strzelaniny, pogubiła wszystkie rzeczy, które ze sobą miała, które były jej w jakiś sposób potrzebne, niezbędne. Natomiast za każdym razem, kiedy musiała się kryć, kiedy musiała uciekać, nigdy nie zapomniała tego tygodnika ilustrowanego i rzeczywiście to była jedyna pamiątka z czasów okupacji, którą miała w domu. Ja bardzo często oglądałem ten tygodnik, bo kiedy spotykaliśmy się...
To był jeden numer, tak?
Nie, to był jeden tom, a numerów w tym tomie było całkiem sporo.
A, okej.
Zdaje się, że to był cały rok 1909, bo tak to rocznikami było wydawane.
Dlatego mówiłeś oprawny, bo oprawione numery.
Tak, bo było oprawiony, dokładnie.
Okej.
Tak jak mówię, zdaje się, że cały rocznik był oprawiony w jednym tomie. Zresztą do dzisiaj się tak to praktykuje, co niektórzy mają ambicje i kaprys mieć oprawione w oprawę introligatorską numery ulubionego czasopisma.
I fajnie, bo dzięki temu takie czasopisma się zachowują, ponieważ w zależności od tego, czy ono jest regionalne, nie ogólnopolskie, to w archiwach nieraz czy bibliotekach mogą się znaleźć, ale nie muszą. Ten tom przeglądaliśmy bardzo często, kiedy rozmawialiśmy z Basią, opowiadała o swoich przeżyciach wojennych, ale też o konińskich dziejach, bo czasami wracaliśmy do tego, co ona sama wiedziała o Koninie z opowieści rodziców czy znajomych, sąsiadów. Ale po powrocie do Konina Basia zajmuje się edukacją. Kończy szkoły, zostaje księgową i została księgową, co ciekawe, bo została księgową w Narodowym Banku Polskim, czyli tutaj siedziba, obecna siedziba Miejskiej Biblioteki Publicznej. To był taki chichot losu, ponieważ już po jej śmierci, 3 lata po tym, jak Basi nie było, ja zostałem dyrektorem Miejskiej Biblioteki Publicznej i mam okazję przesiadywać w tych pomieszczeniach, które Baśka znała na co dzień. A wtedy to były zupełnie inne czasy. Przeglądaliśmy też mnóstwo zdjęć, czarno-białych zdjęć z czasów, kiedy Barbara pracowała jako główna księgowa i dzisiaj nie do wyobrażenia dla nas jest widok popielniczki na biurku i pracowników jakiejkolwiek instytucji z papierosem w ręku.
Którzy na papierosa nie wychodzili.
Nie, absolutnie nie było takiej potrzeby. To można było siekierę nieraz zawiesić w powietrzu, no bo ten dym papierosowy był tak gęsty. Ale faktycznie Barbara opowiadała o tym, jak właśnie konstruował się w ogóle Narodowy Bank Polski, jak była budowana ta siedziba. To był 1969 rok. Budynek naprawdę bardzo dobry architektonicznie. Na tamte czasy to był nowoczesny, bardzo ładny budynek. Zresztą swoją urodą budzi zainteresowanie do dziś i miejmy nadzieję, że po szczęśliwie zakończonej termomodernizacji będziemy mogli go oglądać ponownie w całej krasie.
No już jest zabytkiem też.
Jest zabytkiem, jest najmłodszym zabytkiem w mieście, tak, 1969 rok, a w zeszłym roku na koniec czerwca został objęty ochroną konserwatorską. Natomiast w tamtym czasie był ultranowoczesnym budynkiem, wszyscy się nim zachwycali, więc z samego otwarcia jest wiele fotografii pokazujących jego wnętrza. Zwłaszcza na tych czarno-białych fotografiach można się tym budynkiem zachwycać. Późniejsze zdjęcia z lat 70. autorstwa Kazimierza Lelewicza to też są czarno-białe fotosy i rzeczywiście ten budynek przykuwał uwagę, zwłaszcza w tej nowej części Konina. Był naprawdę, jak wyraził się konserwator zabytków, architektonicznie doskonały. Jest to doskonała bryła. Trudno odmówić racji, bo rzeczywiście te żylety, które z zewnątrz okalają budynek budzą taką trochę ciekawość, zainteresowanie. Jest to taki tajemnicza klatka, można powiedzieć. I rzeczywiście osoby, które dzisiaj wchodzą do biblioteki pierwszy raz, też ze zdziwieniem odkrywają wnętrza tego budynku i zaskakuje ta sala, czyli dzisiaj wypożyczalnia główna, kiedyś główna sala bankowa, w której odbywały się różnego rodzaju transakcje. No ale w tamtym czasie, w latach 60., 70., kiedy Barbara pracowała w Narodowym Banku Polskim, bo tam się mieścił, to była bardzo szacowna i poważna instytucja. I natomiast działy się różne ciekawe i śmieszne rzeczy, ponieważ Basia opowiadała taką sytuację. Klientami banku byli różni ludzie i dawni mieszczanie, ale też dawni ziemianie, pomniejsi, bo ci, którzy mieli jakiś areał, mieli zgodnie z dekretem władz PRL-u zakaz pojawiania się w początkowej fazie w promieniu tam 50-100 kilometrów od dawnych siedzib, w związku z czym wiązali swoje życie z innymi zupełnie miejscami w kraju, ale i poza krajem. Także na miejscu zostawali drobni posiadacze ziemscy i między innymi właśnie jeden z takich, że właśnie ziemian, któregoś razu Barbara opowiadała, przysłał choinkę panu dyrektorowi i najlepsze było w tym wszystkim to, że to był PRL. Nie było tytulatury. Jedyna tytulatura to był pan prezes, ewentualnie dyrektor, kierownik, przewodniczący i tylko tyle. Natomiast jeden z tych ziemian, przysyłając tę choinkę, wysłał swojego człowieka, prostego chłopa ze wsi, i miał zawieźć dyrektorowi tę choinkę. No oczywiście człowiek przyjechał, dowiózł tę choinkę, wszedł głównym wejściem, czyli tymi obrotowymi drzwiami i zawołał, że on przywiózł właśnie choinkę od jaśnie oświeconego pana dziedzica panu dyrektorowi. Konsternacja wielka, <laughs> bo ludzi w sali bankowej pełno, pracownicy wszyscy słuchają, a on z tym jaśnie panem dziedzicem wylatuje. No oczywiście wszystko rozeszło się po kościach, no ale Basia <laughs> wspominała to z uśmiechem, bo mówi, że to było trochę, wszystko było takie fasadowe. Teoretycznie ludziom nie wolno było chodzić do kościoła, nie wolno było wierzyć, nie wolno było budować kościołów, a to wszystko się działo. Ludziom nie wolno było używać tytulatury, ale starzy ludzie albo ludzie wyrośli w pewnej tradycji i tak tych tytułów używali. Więc to
Zawsze można było jaśnie oświecony towarzyszu.
było Jaśnie oświecony towarzyszu na przykład. Można było to w razie czego zmienić. Basia też opowiadała oczywiście o mecenasie Anteckim, który pozostawił bogate wspomnienia ze swojej młodości i ze swojej pracy, bo państwo się znali i spotykali często, więc to była naprawdę osoba, która pamiętała praktycznie, no, można powiedzieć, 2/3 XX wieku. I przeżyła te 2/3 świadomie już jako osoba dorosła, więc była swego rodzaju skarbnicą wiedzy. I nie wdając się w szczegóły, ale właśnie zachęcam wszystkich do eksplorowania tej wiedzy u osób, które są od nas o wiele, wiele starsze, ponieważ naprawdę bardzo często brzmi to jak opowieści fantasy, bo my tych czasów nie pamiętamy sprzed 50 lat, a mnie i Barbarę te 50 lat jednak różniło w tamtym czasie i bardzo żałuję, że ta nasza przyjaźń trwała tylko 4 lata, a może aż 4 lata, bo tak jak powiedziałem, to był każdorazowo pewien rytuał, mielona kawa w młynku ręcznym i długie, długie rozmowy, już bez papierosa. A pierwszą popielniczkę, w której zgasiła Basia papierosa, malutkie srebrne naczynie z cesarskim orłem, bo srebro jest austriackie, otrzymałem od niej w pamiątkę właśnie z takim przykazaniem, a wiesz co to jest i do czego mi służyło? Zgasiłam w niej pierwszego swojego papierosa.
Tak, dziękuję bardzo Barbarze Nowackiej, opowiadał dyrektor Konińskiej Biblioteki Damian Kruczkowski. To wszystko w ramach audycji z cyklu Żywoty Nieświętych w Meloradiu na 99,6 w Koninie. Dzięki ci wielkie.
Dziękuję bardzo.
Ja także dziękuję, Mateusz Krzesiński. Do usłyszenia.